Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest pani Joanna Lizut, doktor nauk społecznych, prorektor na uczelni Korczaka. Dzień dobry pani Joanno.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Czy potrafimy sobie wzajemnie pomagać? A jak pomagamy my, Polki i Polacy, kto komu najchętniej, a kto komu niechętniej?
No, pytanie z gatunku tych, których pewnie można by było dwie audycje przeprowadzić, ale postaram się w skrócie odpowiedzieć. No, ta umiejętność pomagania na pewno jest związana z dwoma kwestiami. Pierwsza to to, czy ta pomoc rzeczywiście przynosi skutki, których oczekiwał ten, do którego tę pomoc kierujemy. No i po drugie, czy te skutki, które on oczekiwał, które rzeczywiście udało się osiągnąć, są tymi skutkami, które chcielibyśmy widzieć w kategoriach takich korzyści społecznych, długofalowych, długoterminowych. No i w tym pierwszym kontekście, jeśli pomagamy, to ten skutek naszej pomocy jest dosyć mocno zróżnicowany. Najczęściej ta pomoc jednak nie ma takiego zindywidualizowanego charakteru. Usługi, zwłaszcza usługi w pomocy społecznej, one dzisiaj wyglądają w taki dosyć, powiedziałabym, konserwatywny sposób i w związku z tym nie zawsze są tym rozwiązaniem, które byłoby najlepsze dla konkretnej osoby, ale jest tym rozwiązaniem, które w danych okolicznościach możemy po prostu tej osobie dostarczyć. No i dzisiaj ta dyskusja, która się toczy wokół pomocy społecznej, jest właśnie między innymi tą dyskusją odnoszącą się do tego, czy ten sukces działań pomocy można zwiększyć i jak właściwie dokonywać pomiaru. I teraz to, jak właściwie dokonywać pomiaru, jest związane z tym drugim zagadnieniem, o którym powiedziałam, czyli tym, czy dane rozwiązanie przynosi korzyści danej osobie, ale także czy przynosi takie korzyści społeczne, które by się wiązały także z trwałością uzyskanych pozytywnych efektów naszych oddziaływań. No i tutaj rzeczywiście też spotykamy się z dosyć dużymi problemami z tym, żeby to właściwie określić, co jest miarą tego sukcesu i czy w długofalowej perspektywie te nasze działania przyniosły poprawę sytuacji danej osoby. Doraźnie zazwyczaj udaje nam się tej osobie pomóc, natomiast jeśli popatrzymy na historie życiowe klientów pomocy społecznej, to bardzo często okazuje się, że ta pomoc no, nie przyniosła tych oczekiwanych efektów właśnie w takiej długofalowej perspektywie. I często ci klienci pomocy społecznej wracają po pomoc lub nie są w stanie przejść do takiej fazy od separowania się od systemu pomocy społecznej i radzenia sobie samodzielnie z tymi problemami. A na dobrą sprawę to powinno być takim najistotniejszym punktem odniesienia i miarą tego, że rzeczywiście odnieśliśmy sukces i ta nasza pomoc przyniosła pożądany efekt, że te osoby po prostu stają się samodzielne i nie korzystają w długiej perspektywie z naszych działań. No i myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o Polki i Polaków, to my jesteśmy nacechowani taką społeczną wrażliwością, chęcią wspierania, zwłaszcza w tym trybie akcyjnym, co corocznie ujawnia Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, czy takie akcje jak Szlachetna Paczka. Lubimy pomagać w tej takiej, tak jak powiedziałam, doraźnej formule. Natomiast dużo gorzej wypadamy, jeśli chodzi o taką perspektywę długofalowych działań. No i to widać na przykład z kolei, jeżeli popatrzymy na nasze zaangażowanie jako wolontariuszy, gdzie częściej oczekuje się takiego działania stałego w organizacji i tego, że będziemy się angażować w jej działalność w długiej perspektywie, to tutaj zdecydowanie mniej jesteśmy aktywni i organizacje bardziej bazują na takich wolontariuszach, którzy doraźnie włączają się w jakieś aktywności, niż na wolontariuszach, którzy stanowią taką, można powiedzieć, siłę kadr i zasobów ludzkich do tego, żeby prowadzić tę działalność taką codzienną, bieżącą.
Powiedziała Pani, że mamy dość taki konserwatywny styl pomocy i jakby mogła Pani to troszkę rozszerzyć, jak wejść trochę w to głębiej, na jakiej zasadzie konserwatywne?
Znaczy, konserwatywne może to było złe sformułowanie, chodziło mi przede wszystkim o to, że pomoc społeczna, ona ma taki charakter systemowy i dosyć mocno zinstytucjonalizowany, a co za tym idzie, ten repertuar możliwych środków, które stosuje, on jest dosyć ściśle określony, czyli powiedzmy mamy usługi opiekuńcze, ale już na przykład nie mamy w wielu miejscach usług towarzyszenia czy usług związanych z animacją czasu wolnego. Czyli innymi słowy, słabo kształtujemy te usługi w kontekście konkretnych potrzeb danej osoby. Korzystamy z gotowych katalogów czy z gotowych rozwiązań i te gotowe rozwiązania aplikujemy poszczególnym osobom, niekoniecznie wtedy, kiedy one rzeczywiście tego typu rozwiązania potrzebują. No, takim dobrym przykładem jest właśnie te usługi opiekuńcze versus na przykład usługi związane z animacją czasu wolnego. No nie mamy tych drugich. W związku z tym dajemy te usługi, które posiadamy, no, żeby chociaż w jakiś sposób pomóc. No i to jest ta trudność, która jest w sformalizowanych systemach, że te usługi, one, no, tak jak wspomniałam, już mają swoje określone z góry przewidywalne cechy i nie podlegają aż takiej możliwości dostosowywania ich, jak na przykład usługi biznesowe, do potrzeb konkretnego klienta. Jak pan idzie do fryzjera, to mimo tego, że fryzjer ma usługę strzyżenia, to jednak to klient jest bardzo mocno zdeterminowany i to mocno on decyduje o tym, jak ta usługa będzie ostatecznie wyglądać. Czyli jak ma pan fantazję mieć różowo-fioletowe włosy, to co do zasady pewnie ten fryzjer panu zaaplikuje tą różową i fioletową farbę, chociaż sam by panu proponował na przykład kolor czarny czy brązowy, ale dostosowuje się do konkretnej pańskiej potrzeby. Natomiast już w systemie pomocy społecznej na takie fantazje sobie nie można pozwolić. Raczej musimy korzystać z tego, co jest nam dawane. Niespecjalnie możemy kształtować to pod kątem naszych rzeczywistych potrzeb.
Fantastyczne jest to porównanie z fryzjerem i kolorem włosów. Myślę, że <laughs> bardzo fajne do zrozumienia. A czy za pomaganie wypada płacić? Bo tutaj pytam w kontekście zmian w ustawie o pomocy społecznej, które umożliwiają tak zwaną płatną pomoc sąsiedzką.
No, wypada lub nie wypada, to jest chyba takie, bym powiedziała, taka wątpliwość, co do której pewnie już jej nie możemy niestety mieć, albo stety, bo niektórzy uważają, że częściowa przynajmniej odpłatność ma też swoją wartość, bo bardziej angażuje osoby, które korzystają z pomocy społecznej, żeby one rzeczywiście w pełni się zaangażowały w tą usługę, rzeczywiście jej też potrzebowały. I ta współpłatność, współodpowiedzialność za te usługi ma temu sprzyjać. Natomiast wydaje się to po prostu być bardziej koniecznością, dlatego że starzejące się społeczeństwo czy rosnące nasze też oczekiwania związane z pomocą społeczną, ale nie tylko z pomocą, szerzej w ogóle z usługami użyteczności publicznej. My chcemy, żeby państwo, samorządy brało odpowiedzialność czy współodpowiedzialność za to, że żyjemy w kraju, w którym właśnie ta dostępność do usług wysokiej jakości była dosyć duża. No i w związku z tym, że te oczekiwania nasze rosną, no to też możliwości spełniania tych wszystkich naszych oczekiwań w pewnym momencie się kończą. I dlatego pojawia się właśnie ta propozycja współpłatności. I wydaje mi się, że tak jak powiedziałam, ona już nie jest kwestią wyboru, tylko raczej kwestią konieczności, kwestią związaną z tym, żeby to zrobić w rozsądny sposób, taki, który nie wykluczy tych osób, które rzeczywiście mają bardzo niskie te możliwości finansowe, a z drugiej strony no, też czynić osoby korzystające bardziej odpowiedzialnymi za wykorzystywanie korzystanie z tych dóbr publicznych w sposób taki bardziej, bym powiedziała, zaangażowany i też właśnie z większą odpowiedzialnością za ten proces.
No jakby nie patrzeć, jeżeli ta pomoc faktycznie zaczęłaby być w jakiś sposób finansowana to już tak naprawdę nie byliby wolontariusze, tylko można by było to traktować w jakimś sensie jako pracę, więc teoretycznie mogłoby to przynieść jakieś wymierne korzyści, bo wiadomo, że za rzeczy, znaczy za czynności, za które dostajemy jakieś wynagrodzenie, no to też faktycznie bardziej się angażujemy. Trochę już żeśmy zaczęli o tym mówić, ale z jakimi wyzwaniami mierzy się obecnie branża opieki społecznej? Bo jakie jeszcze wprowadzono zmiany w ustawie o pomocy społecznej i co warto zrobić w kolejnych krokach? Trochę już żeśmy o tym mówili, ale fajnie by było to pogłębić.
Znaczy tak, mamy branżę pomocy społecznej, już z opieką się pożegnaliśmy dosyć dawno, także to też zwracam na to uwagę, bo środowisko pracowników socjalnych, ale w ogóle szerzej pomagaczy jest wrażliwe na tę pomyłkę, bo między opieką a pomocą jest różnica. Natomiast no, tych zmian w ostatnich latach trochę było, więc trudno chyba je teraz tak wszystkie zdefiniować, natomiast można powiedzieć, że one mają jakiś jeden wspólny mianownik, do którego gdzieś system pomocy społecznej właśnie zmierza, czyli modernizacja w kierunku zwiększania zaangażowania w usługi społeczne. To się zmienia w kontekście takiego podejścia, które dominowało wcześniej, a które stawiało przede wszystkim na świadczenia pieniężne jako tą podstawę systemu pomagania. No, drugi taki bardzo ważny element to też dostrzeganie pewnych trudności, w których się znalazł system pomocy społecznej, takich bym powiedziała organizacyjnych. I te trudności organizacyjne wynikają oczywiście z deficytu kadr przede wszystkim, no ale także z tego silnego naznaczenia pomocy społecznej takim myśleniem o tym, że do pomocy społecznej trafiają już osoby, które naprawdę znalazły się w bardzo trudnej sytuacji i to są główni beneficjenci, byli główni beneficjenci do niedawna. Myślę, że dzisiaj pomoc społeczna odwraca się w kierunku innych grup niż to było wcześniej. Zwraca się przede wszystkim w swoich działaniach w kierunku seniorów i osób niesamodzielnych, też w dużej mierze osób z niepełnosprawnościami, gdzie wcześniej większość tych aktywności była skierowana do osób, które były długofalowo bezrobotne i doświadczały ubóstwa. I to myślę, że też jest taka duża, duża zmiana. No i trzeci w tych kwestiach organizacyjnych to jest na pewno to zjawisko, które dzisiaj obserwujemy, czyli myślenie o tym, że ta forma pomagania, którą znaliśmy dotychczas, a więc przychodzący klient do ośrodka pomocy społecznej właśnie z tych grup doświadczających tych wielu trudności społecznych, to się zmienia i raczej teraz ośrodek pomocy społecznej, jego pracownicy muszą wychodzić do klienta, współpracować z innymi podmiotami, też podmiotami leczniczymi. Myślę, że tutaj ten styk pomoc społeczna, służba zdrowia tak mocno przetestowany w pandemii i tak na dobrą sprawę teraz dalej będzie wymagał podejmowania aktywności zarówno po stronie właśnie systemu pomocy społecznej, jak też systemu ochrony zdrowia, bo główny problem, czyli starzenie się społeczeństwa i niesamodzielność, to bardzo często się wiąże z koniecznością połączenia usług społecznych z usługami zdrowotnymi i tutaj jakieś pierwsze zaczyny tego widzimy chociażby w Centrum Usług Społecznych. Natomiast na pewno kolejne dyskusje, jeśli nie reformy, są przed nami, bo dzisiaj nie tylko pracownicy socjalni są tym zawodem, który jest tym oczekiwanym, poszukiwanym na rynku pracy, ale także inne zawody pomocowe. I tutaj brak regulacji w tym zakresie też staje się takim dosyć poważnym problemem i na pewno w tym zakresie też będzie ta dyskusja się toczyła o koniecznej kolejnej modernizacji albo, tak jak mówię, nowej ustawie o pomocy społecznej.
A czy uważa pani, że wolontariat sensu stricte jest teraz w trochę kryzysie, czy raczej zmierza to, jest stabilnie, może albo zmierza w dobrą stronę?
Znaczy ja bym powiedziała tak, że wolontariat z jakiegoś niewyjaśnionego powodu zniknął trochę z przestrzeni takiej dyskusji publicznej. Tak jak wspomniałam na początku naszej rozmowy, wydaje mi się, że z wolontariatem trochę jest tak, że jesteśmy nastawieni na taką doraźność i akcyjność, a brakuje takiej filozofii w tym wolontariacie powszechnie uznawanej, czyli takiej stałej formuły wspierania organizacji przez właśnie osoby, które mogą dać trochę swojego czasu i swoich umiejętności po to, żeby te organizacje czy instytucje lepiej funkcjonowały. Czy ludzie po prostu, tak? Bo możemy też mówić o wolontariacie, który po prostu jest wychodzący, trafiający bezpośrednio do różnych osób wymagających wsparcia. Aczkolwiek, no, tak jak powiedziałam, no tutaj wydaje się, że ten potencjał jest, tylko że brakuje takiego umiejętnego konsumowania tego potencjału, bo ta chęć wspierania, która się ujawnia w takich głośnych aktywnościach, jak właśnie zbieranie do puszek, tak, raz do roku przy okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czy właśnie Szlachetnej Paczki, warto utrzymywać, żeby on był takim działaniem całorocznym, tak, takim zaangażowaniem nas po prostu we wspieranie różnych organizacji i instytucji. Ale być może to moja ocena subiektywna jest niesprawiedliwa, bo część na pewno organizacji, zwłaszcza pozarządowych, jest wspieranych mocno przez wolontariuszy. Natomiast jest to chyba cały czas ta sama kilkuprocentowa grupa, czy ta część populacji, która się nie zmienia. Natomiast pytanie zasadnicze jest, co zrobić, żeby ten wolontariat upowszechniać i żeby on się takim stał naszym autentycznym sposobem funkcjonowania, takim elementem po prostu naszego życia. I tutaj są oczywiście różne próby, bo na przykład wiem, że uczniowie szkół podstawowych dostają jakieś dodatkowe punkty za zaangażowanie jako wolontariusz w różne aktywności społeczne. Natomiast nie wiem, czy to jest ta droga, taka, powiedziałabym, zachęt właściwa, czy raczej chodzi nam przede wszystkim o to, żebyśmy my czuli, że to jest po prostu część naszego życia, taka potrzeba dawania siebie innym osobom, czy też na przykład, nie wiem, zwierzętom, bo tutaj pewnie też ten wskaźnik tego zaangażowania wolontariackiego W dużej mierze jest też wypracowywany przez wolontariuszy, którzy właśnie w takich organizacjach, które wspierają na przykład zwierzęta, się mocno udzielają. Widziałam to zresztą ostatnio na własne oczy, bo brałam koty ze schroniska i było to w weekend i ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu pozytywnemu spotkałam mnóstwo ludzi, którzy przyjeżdżają właśnie w weekend po to, żeby wyprowadzać psy na spacer. I to takie było dla mnie zaskoczenie, że jest aż tak dużo osób, które w ten sposób spędzają swój czas wolny, poświęcając go właśnie na taką aktywność. No, pytanie, jak to jest w tej branży naszej, ilu mamy wolontariuszy, którzy trwale, trwale się angażują w pomaganie na przykład osobom, które wymagają pomocy. Bo akcyjnie na pewno widzimy, że tak jest. Przy okazji właśnie świąt mamy dosyć sporą grupę osób, które aktywnie podchodzą do tego spędzania czasu w tym okresie i dają kawałek siebie też właśnie innym osobom, które nie mają rodzin. Natomiast wydaje się, że największy problem to jest to, żeby to była taka część naszego życia i to było nasze takie trwałe działanie we współpracy z jakimiś organizacjami.
Część osób może nie podejmuje się właśnie tego wolontariatu ze względu na to, że nie wie, jak ten proces w ogóle wygląda, jak taka praca, czy to w pomocy, czy to w usłudze społecznej, jak to, o czym rozmawiamy. Więc może przybliżmy, jak w ogóle wygląda proces taki zostania pracownikiem socjalnym.
Mhm.
Na czym ta praca polega, kto może zostać tak naprawdę pracownikiem socjalnym, czy są jakieś wymagania na przykład?
Mhm. Zawód pracownika socjalnego jest zawodem regulowanym i to oznacza, że żeby podjąć zatrudnienie w instytucji pomocy i integracji społecznej, trzeba mieć formalne wykształcenie na poziomie przynajmniej licencjata. W tej chwili premiowane jest to wykształcenie na kierunku praca socjalna, choć są od tego pewne odstępstwa. Nie wdając się w szczegóły, musi to być osoba, która jest po kierunkach społecznych i która na przykład ukończyła dodatkowo studia podyplomowe w zakresie związanym właśnie z pracą socjalną. Natomiast no, od wielu lat już mamy ten kierunek także w Polsce jako wyodrębniony, natomiast wcześniej to były specjalności na kierunkach pedagogika, socjologia, polityka społeczna i rzeczywiście ci pracownicy rekrutowali się z tych kierunków, nazwijmy to społecznych. Dziś największy problem jest nie formalne przygotowanie się do tego, żeby tę pracę wykonywać, ale właśnie motywacja do podjęcia tej pracy. Od kilku lat widzimy poważny kryzys i taki dosyć duży deficyt studentów na tym kierunku. No, naszej uczelni udaje się z powodzeniem rekrutować corocznie dosyć duże grupy, ale jest to raczej wyjątek na tle innych uczelni, które borykają się z dużymi trudnościami i część nawet decyduje się na to, żeby tego kierunku nie uruchamiać. No i tutaj, tak jak wspomniałam, ta motywacja do podjęcia tego bardzo trudnego skądinąd zawodu, ale jednocześnie dającego bardzo dużo satysfakcji, jest w tej grupie wiekowej osób, które kończą szkołę średnie, niestety niska. I wydaje się to, że to ma też ten związek z tymi kwestiami, o których już tutaj trochę dyskutowaliśmy, czyli brakiem takiego upowszechnienia wolontariatu jako formy spędzania czasu z innym człowiekiem, tego, że to nie jest taki stały element naszej działalności, brakiem też edukacji na wcześniejszych etapach dotyczącej zawodów, tego, w jaki sposób się przygotować do wyboru ścieżki, do swojej kariery zawodowej. W dużej mierze o tym, jakie studia wybieramy, na jaką ścieżkę kariery zawodowej wchodzimy, decydują cały czas rodzice, a nie młodzież. Tutaj duże jest takie, można powiedzieć, dziedziczenie, czy taka transmisja tych pozycji społecznych i zawodowych po rodzicach. No a to właśnie wynika z tego, że nie ma tutaj takiego dosyć dobrego systemu informowania o tych możliwościach na poziomie szkół średnich. I to na pewno jest takie duże wyzwanie dla przyszłego ministra czy ministry nauki i edukacji, żeby pokazać wartość i walor takiej pracy też, tak? Nie tylko prac, które są związane z takim prestiżem społecznym i finansowym, i apanażami, które też z tym towarzyszą, tylko takich prac, które się wiążą właśnie z tym, że niesiemy drugiemu człowiekowi na przykład nadzieję, niesiemy drugiemu człowiekowi pomoc, wtedy, kiedy on się znalazł w bardzo trudnej sytuacji życiowej. I to na pewno będzie wymagało tutaj jakiejś redefinicji, także w tym kontekście starzejącego się społeczeństwa. No, każdy z nas ma rodziców, ma bliskich, którzy, czy dziadków, którzy doświadczają tych skutków związanych z wchodzeniem, prawda, w wiek w ten obszar starości i wiemy, że ich potrzeby po prostu są bardzo zróżnicowane i nie tylko dotyczą właśnie tej sfery zdrowia, ale bardzo często dotyczą też tej sfery społecznej, czyli doświadczenie samotności, doświadczenie związane z umieraniem na przykład bliskich, przyjaciół, kolegów. To są takie punkty w naszym życiu, które też nas czekają, choć odpychamy tę myśl od siebie. I w związku z tym my nie jesteśmy do tego też tak dobrze przygotowani, żeby zawsze tej osobie przynieść odpowiednie wsparcie, a moglibyśmy liczyć na to, gdyby były dobrze rozwinięte właśnie usługi dla seniorów, że możemy się wesprzeć o jakąś organizację czy instytucję, która nas też, tak jako osoby, które będą właśnie się musiały zaopiekować czy rodzicem, czy dziadkiem, czy babcią, wesprzeć w tym procesie. I myślę, że to starzenie się społeczeństwa, które postępuje bardzo szybko, ale także to doświadczenie związane chociażby właśnie z niesamodzielnością, z kryzysami psychicznymi, które widzimy w tych grupach adolescentów na przykład, to też widzimy tutaj luki, tak, w systemie, że brakuje usług, brakuje specjalistów, którzy mogą wspierać rodziców w tym procesie chociażby właśnie pomagania czy zdrowienia swoich dzieci. I te deficyty dzisiaj są dobrze zdiagnozowane, natomiast reakcji państwa, władz publicznych jeszcze odpowiedniej na te problemy nie ma.
A to szczerze mówiąc trochę mnie pani zaskoczyła, bo nie wiedziałem, że trzeba mieć wykształcenie, żeby zostać pracownikiem społecznym. To tak de facto to trzeba pracownikiem socjalnym.
Pracownikiem socjalnym. Oczywiście w obszarze pomocy jest więcej zawodów niż tylko zawód pracownika socjalnego, ale no większość tych zawodów takich specjalistycznych też wymaga odpowiedniego przygotowania na poziomie studiów. Oczywiście nie dotyczy to na przykład opiekunów. Część tych zawodów to są zawody, które można wykonywać posiadając odpowiednie na przykład kursy czy szkolenia. Nie ma tego wymogu ukończenia studiów wyższych.
A to ja po prostu w takim razie źle zrozumiałem. Myślałem, że właśnie, że w ogóle pracownikiem społecznym.
Nie, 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 nie wszystkie.
Nie, to już bym był wtedy faktycznie <laughs> bardzo zaskoczony.
W takim razie, jeżeli nasi słuchacze mieli jakieś wątpliwości co do tego, żeby zostać wolontariuszem, jak najbardziej zachęcamy i naprawdę warto jest pomagać, warto jest wspierać, bo też nie wiadomo, czy nam kiedyś taka pomoc by się nie przydała. Mam nadzieję, że się pani ze mną zgadza w tym temacie.
Raczej bym powiedziała nawet, że wiadomo, że kiedyś my też będziemy potrzebowali jakiejś formy pomocy. Być może przyjdzie nam z tą pomocą nasza rodzina, ale być może na przykład nasza rodzina nie będzie mogła nam udzielić takiej pomocy, albo na przykład znajdziemy się w tak trudnej i skomplikowanej sytuacji, że nawet mimo dobrych chęci nie będzie nas w stanie wspierać, więc warto też o tym pamiętać, że niezależnie jakimi jesteśmy osobami, jak żyjemy, są w naszym życiu takie momenty, w których przychodzi nam po prostu z pomocą drugi człowiek i dobrze, że mamy taką osobę, ale są tacy ludzie, którzy takiej pomocy nie doświadczają ze strony najbliższych albo właśnie ta rodzina nie jest w stanie obiektywnie po prostu takiej pomocy dobrze udzielić.
I z tym przesłaniem Państwa zostawiam. Bardzo serdecznie dziękuję pani Joanna za poświęcony czas.
Ja również.
Moim gościem była pani Joanna Lizut, doktor nauk społecznych, prorektor na uczelni Korczaka. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Zachęcamy do pomagania i do usłyszenia.
Ja również dziękuję. Do usłyszenia.